Siemanko, ja jestem Tritsus i w dni takie jak ten ja naprawdę nie mam pojęcia, co po prostu robię ze swoim życiem, ponieważ dzisiaj przygotowałem dla was gigantyczną kupę z kupa, tak? To są kupa lucky bloków. E, naprawdę jest po prostu przeogromna, teraz możecie to chyba dobrze zobaczyć, jakie to jest wielkie i ile pracy w to włożyłem, więc słuchajcie. Jeżeli chcecie więcej takich śmiesznych w sumie budynków z Lucky Blocków, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to nagram, jak się biję z jakimś youtuberem, na przykład z dealerem, e, na tym bloku. Otwieram je i potem z ekwipunku, który wydropi, e, się naparzamy. Okej, no to zostawcie łapki w górę. Ach, poprawię włosy aż. No i dobra. To myślę, że możemy zrobić to, co robimy w sumie na początku każdego odcinka. Z tej strony nie jest w trzy D, ale z tej strony jest w trzy D. Właśnie, mogę wam jeszcze pokazać trochę tą kupę. Tutaj efekt trzy D sprawia, że użyłem po prostu paru warstw. E, tutaj widzicie, jakby nie było tych pary warstw. Dużo gorzej wygląda niż to, bo wy-, to wygląda jak takie aż animowane. E, musimy najpierw pisać, e, weather clear. Dobra, mamy weather clear. I teraz możemy sobie zrobić platformę oczywiście z bedrocka, dlatego że, e, no wiecie, gdzieś musimy się w jakimś w miarę bezpiecznym miejscu respić. Myślę, że to jest chyba całkiem spoczko miejsce w sumie na, na naszego respa, więc wpiszmy sobie ukośnik, e, spawn point, wyrzućmy bedrocka i zmieniamy nasz game mode na, e, game mode zero, bo już pewnie się nie możecie doczekać, żeby zobaczyć, co wypadnie z kupa lucky bloków. Ja pierwszy raz w życiu je otwieram, chociaż znam je już od bardzo długiego czasu, bo no wiecie, oglądałem po prostu filmiki u zagranicznych youtuberów jakichś z tej modyfikacji, no ale nie pamiętam, co z nich dropi. Dobra, zaczynamy. Chcę dojść w ogóle na tym challenge'u co najmniej do, do buzi tego. Chwila, ja chcę zobaczyć, czy jedna rzecz jest możliwa. Uuu. A, dobra, to jest za nisko, żebym tak zeskoczył. Okej, chcę dojść do tamtej buzi, na którą chciałem zeskoczyć, więc dobra, rozwalamy. Okej, coin, pyk. E, dobra, to tylko złotko, to nie są żadne T N T-ksy na szczęście. E, dobra, tutaj mamy jakąś potę, czy ona jest Bad Unlucky Potion. O kurde, instant damage i tak dalej. Powiedzcie, czy ja mam się nią teraz rozwalić? Czy chcecie zobaczyć, co ona robi? Nie, pewnie nie chcecie, więc się nią teraz nie rozwalę. Dobra, niech wam będzie, niech wam będzie. Żartowałem! O, myślałem w sumie, że ona mnie rozwali od razu, ale to jest taka, która ma także kręcenie w głowie, lol. Czyli to jest naprawdę bardzo niefajna potka. Tutaj w ogóle by nam się przydał jakiś kill-off, a z tego... Okej.
Okej. Z tego wyleci T N T, mówię wam. Okej, zamurujmy się. O! Kurde, to zamurowanie nic nam nie dało i widzę, że ta obwódka aż się popsuła. Unlucky Potion, dobra, tego nie bierzemy, a to... E, to niby jest Lucky Potion, no to weźmy sobie to. Okej. Okej, kozacko, bez zbroi mamy efekt zbroi na nas, to jest coś naprawdę ciekawego. E, kilof chyba nam dropnął, dobra, kilof nam się bardzo przyda. E, wiecie co zrobię? Zrobię tak i ukośnik clear, dobra. Widzicie? To jest naprawdę fajny triczek, możecie sobie wyczyścić szybko wasz ekwipunek. Czy to jest taki patyk jak na... Tak, to jest podobne jak na Bedwarsach, tak, że macie w tym patyku knockback, że jak kogoś, wiecie, walniecie, to on wyleci daleko w powietrze, okej. E, okej. E, tutaj w ogóle wydropił mi złoty, a złoty jest Baby Herobrine. Uuu, tylko nie on. Chwila, ja bym chciał w sumie mieć jego głowę. To jest, dobra, to jest jakiegoś typka, a ja chcę tą głowę. Chcę głowę Herobrine'a. Oh man, tak by wyglądał Tritsus Herobrine. Tylko teraz jeszcze tego nigdy w życiu nie widzieliście. Pyk, Tritsus Herobrine. Masakra, nie? Nie chciałbym być Herobrine'em. E, dobra, to kopiemy dalej w takim razie. Ciekawe, co jeszcze dropnął. O nie, dobra, to jest za nisko. E, w każdym razie... Mm, w sumie zróbmy coś głupiego. Na przykład pobijmy rekord świata w komentarzach pod tym filmem, które będą mówiły kupa. Więc napiszcie kupa w komentarzu, ja dam nawet serduszka, e, i będzie wszystko, wszystko, wszystko bardzo fajnie. E, dobra, zmieńmy sobie tylko też timeseta. E, czemu time... Dobra, zmienił nam się timeset, ale jakoś tak jakby ciemno tutaj było. No dobra, e, to weźmy sobie timeset na przykład dziesięć tysięcy. O, to teraz zachodzi. To w takim razie sobie weźmy timeset pięć tysięcy. E, pięć razy dwa, trzy. Dobra, i teraz będziemy mieli... Tak, teraz mamy południe i jest najładniej. No dobra, kozacko, wysadźmy sobie teraz to. E, okej. Uuu, ten Herobrine nadal tu jest, lol. Dziwne, że go nie wywaliło. Tutaj jakiś lucky bloczek w ogóle. E, no dobra, otwórzmy sobie też zwykłego lucky blocka dla odmiany. Okej. Zbrojka, no dobra, zbrojka przyznaję, że nam się może przydać, a nie ma budków, pewnie spadły w przepaść. W ogóle te kupa lucky bloki, muszę wam powiedzieć, ludzie, że są po prostu gówniane. <laughs> O! O nie! Knockback, knockback, knockback. Wow, ten patyk zabija na hita w ogóle. LOL! Pyk. Pyk. Kozacki jest. O lol! Mamy apokalipsę! Kupo, kupo apokalipsa. O.
A, odbiłem, odbiłem. Spróbuj, come at me, bro! I tak przegrasz. No dobra, jak przegrałem tak naprawdę, ale chciałem być kozakiem, żeby przy, się przestraszył. W ogóle tu jesteśmy bezpieczni. Może zostajmy tu już na zawsze, ludzie. To, to myślę, żeby było całkiem dobre, gdybyśmy zostali tutaj już na zawsze. I tak by the way, kto dotrwał do tego momentu, to niech e, zasubskrybuje mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robi, bo byłoby mi bardzo miło, gdybyście wszyscy dali suba, a dużo osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje. No więc teraz, dawaj, teraz masz na to czas, dobra. E, Okej. Mm, budki, dobra, budków jeszcze nie mieliśmy, więc nam się przydadzą. Tutaj siekierka diaksowa, no dobra, na damage'a nam się przyda jakiegoś. W ogóle jak ładnie się zrobiło, co nie? Całkiem ładnie, no dobra. Pyk. O nie! Guardiany, okej. Byle nie dały nam mining fatiga, chyba nie zdążyły. Na szczęście. O... Wow! Wow! Ludzie! Te kupa Lucky Block, co one robią w ogóle? What the fuck? Jakieś apokalipsy creeperów. Tego nie ma w zwykłych Lucky Blockach, serio. Czegoś takiego. A możecie mi uwierzyć, bo ja Lucky Blocki znam zbyt dobrze. <laughs> Naprawdę zbyt dobrze znam już Lucky Blocki chyba, bo tyle w życiu ich naotwierałem, że po prostu... No to jest dziwne aż, nie? No ale dobra. E, chwila. Czy mamy jakiś item, który pozwoli nam się łatwo wydostać z tego, z tej oto pułapki? No średnio. Możemy zrobić ewentualnie... E, nie wiem, co możemy zrobić. Możemy spróbować w sumie zrobić, dobra. Weźmy kill, no. Nie ma, nie ma ten. Nie chciało mi się padać w tym tak długo, więc wziąłem killa sobie, okej. Okay. Wow, ale to szybko kopię. Wow! O nie, to jest zbyt niebezpieczne tak kopać. W ogóle, czy, co się stało? Skąd tutaj woda się wzięła? I skąd w tej wodzie wzięła się owca? Czy owce to są wodne stworzenia? Ja wam przepraszam państwa bardzo, ale w ogóle czemu mi nie dropi nic lepszego z, z tych Lucky Blocków? Na przykład jakiegoś czegoś faj-, coś fajnego, a nie same takie gówniane itemki mi dropią z tych kupa Lucky Blocków. No po prostu to jest... E... Czemu on pada? Co ci jest, wieśniak? Spa- Oj, zabiłem go. Chciałem mu pomóc, a go zabiłem. <gasps> Coś stało. A dobra, no to timeseta sobie weźmy w takim razie. Dobra, bo nam zmieniło timesecika po prostu. W ogóle... O, dobra, jest dziwnie dosyć, jest dosyć dziwnie. Dobra, weźmy to, odpalmy. Bad wish come true. E, Okej. Jeju, jaki to jest wkurzający efekt, ludzie, takie coś, ale dobra. Już powinien nam się skończyć za trzy, dwa, jeden, pyk. Dobra, jesteśmy znowu normalnymi ziutkami, takimi z Minecrafta, otwierającymi kupa lucky bloki. No dobra, to nie wiem, czy to jest w sumie takie normalne, bo kto normalny bawi się w ogóle w takie bloki? Kto normalny spędza tyle czasu nad zrobieniem, kurde, emoji kupy w Minecrafcie? No, Ja. No dobra, ale pytałem się, kto normalny. No to nie wiem, nie znam takiej osoby w, w takim razie. Okej. Eee, pyk. Kurde, chciałem się dokopać do oczu. W ogóle daleko jesteśmy od tych oczu jeszcze? Lol. O kurde. Eee, co, co się dzieje? Co się dzieje, ludzie? Czemu cały czas mi zmienia te, zmieniają timeseta te bloki? Przecież wy wolicie, jak jest dzień. Ja też wolę, jak jest dzień. Ja nienawidzę tego efektu. Po prostu ten efekt jest najgorszy, ludzie. No śmiesznie w sumie, że pobijemy na bank rekord Guinnessa w pisaniu kupa w komentarzach. <laughs> O nie! O nie! O dobra, za sekundę koniec tego efektu. Dobra, dobra, tyle dobrze. Nie! Zostawcie mnie, gasty! Wkopmy się, wkopmy się, wkopmy się. O nie! Co mnie zabiło? Jakim cudem? <gasps> Jaka to jest apokalipsa! Szybko wkopmy się, wkopmy się. Okej, okej. O! Tutaj już są oczy w ogóle. Dobra. Jesteśmy w całkiem bezpiecznym miejscu. O nie! Okej. Jesteśmy w jego buzi. O, o! Odbiłem to. Pyk! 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 O lol, no rozwaliło mnie to, ale mamy tutaj wejście na szczęście. Lol, co to jest za apokalipsa gastów? E, dobra. O, tu, tutaj w ogóle pootwierajmy te lucky bloki. To są, to były oczy naszej kupy. Naszego poop emoji. O! O, ile expa! Dobra. E, Okej, szybko. Ja nie mogę, co ja robię w ogóle? Otwieram wszystkie lucky bloki na oślep. Nie mam pojęcia, co się ze mną dzieje w tym momencie. Dobra, teraz padłem. Tyle wiem. Okej, chwila. E, dobra. A! O! Pyk! Kurde, chciałem trafić jakiegoś tą bronią. Okej. O, udało nam się zabić jednego gasta. Udało nam się zabić jednego gasta. O! No dobra. Okej, ale jesteśmy przynajmniej w bezpiecznym miejscu znowu. Dobra, poszukajmy jakichś lucky bloków. Uuu, tutaj bogactwa jakieś są, widzę. Dobra. Kozacko. E, a chwila, czemu ja kopię takim kilofem, jak tutaj mam dużo, dużo lepszy? O! Wow! A się zapędziłem. LOL, co tutaj w ogóle dropiło? Chwila. Okej, okej, jeden nie trafił, ale dobra, nic nam nie zrobił. E, dobra, ulepszyliśmy sobie pogodę znowu, bo już mnie wkurzał ten deszczyk. Pyk, o, mamy ten, taką salkę fajną. O, mamy osła. Ojej, słodziak. Słodki osioł. O, ja mogę na nim jeździć.
O, o, ośle! Ośle! Nie, ośle! Gdzie ty pobiegłeś? Tak naprawdę to ja i to było specjalnie, ale całkiem śmieszne mi się to wydawało po prostu. Okej. Dobra, lećmy dalej w takim razie na nasz e, ten lucky blokowy pas. No dobra. Tutaj jest królik w ogóle taplający się w, pup, w kupie. E, tutaj jest lawa, ale lawa mi nie jest straszna, bo jestem królem lucky bloków i nikt lepiej ode mnie nie otwiera lucky bloków, jakbyście chcieli wiedzieć oczywiście. E, no, pewnie się zgodzicie ze mną zresztą, że jestem królem lucky bloków. No dobra. E, Okej. Tu znowu expo nam się trafiło. W ogóle za, za chwilę zmienimy sobie game moda i zobaczymy, ile już bloków udało nam się rozwalić. Okej, opuśćmy tylko wodę, bo jest denerwująca. E, bo zdaje mi się, że już bardzo dużo tych poop lucky bloków na- rozwaliliśmy. E, Okej. Dobra, mega, mega. E, Okej. Co my tutaj mamy? Dobra, musimy przejść tędy. Co to było? O nie! To te endowe stworki małe. Wkurzające, dobra. Przejdźmy tędy. Tutaj... O! Co to jest? A, dobra, jestem wewnątrz. Nie. Nie! Nie! Co? Co się stało? Game Mode jeden, zobaczmy. Oh man! Patrzcie, co tutaj się stało właśnie. Tutaj tyle lawy się pojawiło. Chwila. Czy ta, czy ta lawa jest tutaj? Czy to jest... To jest tak ułożone? Nie mam pojęcia, co się stało, szczerze mówiąc. LOL! Chwila, czy to jest pierwszy poziom lawy, to co ja zamurowuję? I czy ja się tym sposobem jej pozbywam? E, dobra, to w- słuchajcie. E, żeby ten, jak, jakoś dało się to dokończyć, to możemy zrobić po prostu tak. Pyk, pyk. E, Okej. Widzicie? To jest szybki sposób na lawę. E, już nie ma lawy. O kurde, ale co, co tutaj będzie? Będzie coś gorszego niż lawa. Obsydian i cobblestone. LOL, czy ja właśnie... Ładnie to wygląda całkiem. Czy ja właśnie zniszczyłem mój poop Lucky Skyblock? Tak mi się zdaje. Nie, jeszcze w sumie tutaj można go otwierać na lajcie. E, Okej. Chwila. Mm, Dobra, w takim razie zmieniamy z powrotem na zero. Zostało nam, widzę, tutaj jeszcze parę nienaruszonych przez lawę bloków, więc je można by było w sumie pootwierać, jeśli mam być szczery. Je jeszcze można fajnie tutaj się pobawić tymi lucky bloczkami, bo tam już nie ma zabawy, gdzie jest lawa. Okej, oby tutaj, oby tutaj T N T wypadło. Oby T N T. O nie! Silverfishe! O nie, co to za bedwarsy z silverfishami? Lol, what the fuck, man. Okej. O nie, co się dzieje? Tutaj jeszcze endermany. Jo!
Lawa, jedyny ratunek. O, woda, patrzcie, uratowaliśmy się. Widzicie? Herobrine, oj. Hero, Herobrine zaiste uratowany. <gasps> Squid spadł razem ze mną! Ojej, latał razem z ośmiornicą. What the fuck? Ten, ten po prostu opening jest zaiste naprawdę posrany, jeżeli mogę tak powiedzieć. Brzydko oczywiście. Wybaczcie za te żarty, ale po prostu wiecie, to była kupa i chcę być całkiem zabawny i tak nawiązywać do tego. No mam nadzieję, że mnie zrozumiecie po prostu. No, no rozumiecie, tak? Dzięki, dzięki ludzie. Wielkie dzięki. Okej. E, czy tutaj jeszcze są jakieś lucky bloczki, które na mnie czekają? Wkurzył mnie ten silverfish, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, to mnie bardzo wkurzył nawet. W ogóle, co nam daje? A, te spodnie nam dają tyle efektów fajnych. Dobra. Chwila. Teraz trzeba znaleźć zejście, dlatego że jeszcze parę lucky bloków nas czeka i pewnie chcielibyście, abym jeszcze ich parę otworzył tutaj. Więc na wasze życzenie, tylko i wyłącznie zrobię to. Okej, weźmy sobie tylko lepszy trochę kilof. On jest jakiś dziwny w ogóle ten kilof. W sensie kopie niewiele lepiej niż kamienny tak naprawdę, a jest diaksowy niby. No dziwne to jest. Okej, tutaj mamy lucky bloczki. Udało nam się wkopać. E, dobra. U! Czy one wybuchną? O! I to jak wybuchnął? LOL! Wybuchły niebezpiecznie bardzo. O, ale tutaj mamy to, okej. Tylko tutaj wlała się jakaś woda teraz. Kurde, przy lucky blockach nagle zaczyna być zawsze... <gasps> Jaki mieczyk dobry spadł. Tyle, do, tyle jakichś niebezpieczeństw, ludzie, że o ja nie mogę. O kurde. Lawa nas goni, lawa nas goni. Okej. Kurde, te kupa lucky bloki chyba koleś specjalnie zrobił, żeby były jak najgorsze, wiecie? E, no bo kurde, naprawdę nie otwiera się ich przyjemnie. To chyba możecie potwierdzić, prawda? Tutaj blazy jakieś słyszę giną teraz. Masakra. Okej. Otwórzmy jeszcze to sobie. Okej, tutaj T N T nas wysadzi. Wow, przeżyliśmy to. No można tak powiedzieć, że przeżyliśmy, bo tak naprawdę to, to nie przeżyliśmy. <laughs> e, Okej. Dobra. Ja nie mogę. Jak tutaj... Co tutaj się stało? Chwila, weźmy jeszcze raz game moda. Po, spójrzmy na to po prostu i ogarnijmy nasz... Okej, patrzcie. Pamiętacie, jak to był ładny pixel art zrobiony przeze mnie? Teraz wygląda to mniej więcej tak. Teraz to, to jest po prostu prawdziwa kupa tak naprawdę. O, tutaj w ogóle... Patrzcie. To jest ostatni lucky block, jakiego dzisiaj otwieramy i kończymy odcinek. Zobaczymy, co z niego wypadnie. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze lucky block. I no bo chodzi o tego lucky blocka, który tutaj mamy. Pyk. O. O, o.
Ała, no dobra. Tym pozytywnym akcentem, gdzie spada nam na łeb jakieś kowadło, kończymy odcinek. E, ja, ja ludzie, jestem JeżTritsus. To były Lucky Bloki. Subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o tym, dajcie łapkę w górę. Wyślijcie do znajomego je-, ten, ten filmik, jeżeli chce zobaczyć pikselową kupę. To było na tyle, na razie. Chbdż.